Jasnowidz Krzysztof Jackowski, fatalna wizja na 2023 roku zobaczyl na ulicy. Wskazal miejsce w Polsce. Jasnowidza Krzysztofa Jackowskiego z Czluchowa zna chyba każdy w Polsce. Mężczyzna od lat dzieli się swoimi wizjami, które na ogół nie napawają optymizmem. Profeta jest także często proszony przez zdesperowane rodziny osób zaginionych, które szukają pomocy, gdzie tylko się da. Oczywiście zwracają się do niego także chociażby tabloidy, które chce swoim czytelnikom przekazać, co ich może czekać w najbliższym czasie. W Super Expressie pojawiła się więc kolejna wizja Jackowskiego. Nie są to jednak dobre wieści. Jak twierdzi Jasnowidz, rok 2023 nie będzie normalny, a już szczególnie na mieszkańców konkretnego rejonu Polski. Na Śląsku widzę dużo wojska. Dla żadnego miasta nie są to dobre wizje. Pojawi się jakiś niepokój na Śląsku. Widzę, jak zbiera się wojsko. Co to oznacza? To oznacza, że na świecie będą działy się bardzo złe rzeczy, jak mówię. Rykoszetem w Polsce też będą się działy złe rzeczy, wieszczy profeta. Niestety, i ludzie mieszkający przy wschodniej granicy też nie mają co liczyć na przesadny spokój. Wiadomo, że jak na świecie rozgorzeje coś gorszego, jak wojna na Ukrainie albo wojna na Ukrainie by się spotegowała, to wiadomo, że w Polsce będącej blisko Ukrainy nie będzie można żyć normalnie. To się rozumie samo przez się. Będą się działy różne rzeczy, tak jak BHM 2023 roku nie da nam odetchnienia. Tylko coś się spoteguje, alarmuje w Super Expressie Jackowski.